Funkcja f określona jest takim wzorem. Podaj te wartości parametru m, dla których równanie ma dwa rozwiązania mniejsze od 1. Może zanim zaczniemy sobie tutaj uwzględniać ten parametr, to zajmiemy się najpierw tą funkcją i ją uprościmy. Może po pierwsze wyznaczymy sobie dziedzinę. Liczba logarytmowana powinna być większa od zera, zatem x ma być większe od zera. Teraz przepiszmy sobie tę funkcję, ale tutaj może już coś sobie na początku zauważmy. Wszędzie przy podstawach jest dwójka. Tutaj liczby przed pierwiastkami to są kolejne potęgi dwójki, czyli tutaj mamy 2 do trzeciej, 2 do drugiej, 2 do pierwszej, no i wszędzie się powtarza pierwiastek trzeciego stopnia z x. No i pewnie to będzie trzeba jakoś wykorzystać. Może sobie zapiszemy to w ten sposób od razu. 8 to jest 2 do trzeciej, a pierwiastek trzeciego stopnia z x możemy zapisać w taki sposób, że zamienimy sobie pierwiastek na potęgę. No i tak samo wykonamy w kolejnych tutaj logarytmach. I to będzie wyglądało w ten sposób. Tutaj może jeszcze tak. OK. Teraz może rozbijemy sobie to wyrażenie z jednego ze wzorów na logarytmy. Jeżeli mamy mnożenie w tym miejscu, to możemy sobie to rozbić na dwa logarytmy, na sumę logarytmów. Zatem mamy logarytm przy podstawie 2, 2 do trójki plus i tak dalej. No, trochę się trzeba napisać, ale wszystko sobie pokażemy po kolei. Tutaj można było od razu sobie coś wyliczać, ale wszystko po kolei. Tu mi się... Dobra. Ok. No, 2 do której potęgi da nam 2 do trzeciej, no to jest trójka. Zwróćmy uwagę, że to nam się powtarza. Możemy to zapisać w jednej postaci. Może tutaj troszeczkę szybciej zróbmy. Z tego by wyszła trójka. Z tego nam wyjdzie dwójka. No a z tego jedynka. 3 plus 2 plus 1 mamy 6.
Dalej to wyrażenie jest takie samo w trzech miejscach i możemy je połączyć. No i to będą trzy logarytmy przy podstawie 2 z x do 1 trzeciej. Tutaj jeżeli sobie wyłączymy tę potęgę przed, no to nam się te rzeczy uproszczą i wyjdzie nam ostatecznie 6 plus logarytm przy podstawie 2 z x. Ok, no i teraz się zajmijmy tym parametrem. Jeżeli byśmy to wyrażenie przyrównali sobie do, może w takiej postaci, do m, to mamy określić te parametry, gdzie będą dwa rozwiązania mniejsze od 1. Narysujemy sobie te funkcje i później wyznaczymy parametry. No to lecimy. Może w etapach ta funkcja wewnętrzna tutaj, logarytm przy podstawie 2 z x, wyglądałaby w ten sposób. Mamy większą liczbę niż 1, wobec tego ta funkcja by wyglądała tak. Ponadto ona jest przesunięta o 6 jednostek w górę, czyli tutaj byśmy mieli, załóżmy, szóstkę. No i to by wyglądało mniej więcej tak. No a ponadto mamy nałożone na to całe wartość bezwzględną. Zmieńmy sobie kolor. Zatem to, co jest ponad osią x-ów, zostaje, a to, co jest poniżej, odbijamy względem osi x-ów. No i mamy taką funkcję, to jest wykres funkcji tej f od x. F od x. Ok. No i mamy określić parametr, dla którego mamy dwa rozwiązania mniejsze od 1. Rozwiązania mniejsze od rozwiązania to są x-y. X równy 1 jest tutaj. No i dwa rozwiązania mamy w tym zakresie od 0, bo ta funkcja m to jest funkcja liniowa stała i ona wygląda w ten sposób. Takie skanowanie wykresu, powiedzmy. Tutaj nie ma w ogóle rozwiązań, a dwa rozwiązania zaczynają się od zera bez zera do góry, czyli do nieskończoności.
Mniejsze od 1 są z tej strony, tutaj, do tego zakresu, do szóstki. No bo w szóstce już mamy jedno rozwiązanie, które jest równe 1. Zatem dwa rozwiązania są dla m-ów od 0 do szóstki właśnie. Bez szóstki, bo tak jak wspominałem, dla szóstki mamy jedno z rozwiązań równe 1. No i to jest rozwiązanie.